Jesteśmy po meczu Siarka Tarnobrzeg Naprzód Jędrzejów, zwycięstwo gospodarzy 4-0. Tradycyjnie prosimy o komentarze do dzisiejszego meczu. Zaczniemy od trenera gości. Panie trenerze, bardzo prosimy.
Dzień dobry. Po pierwsze gratulacje dla trenera, dla zespołu Siarki za zwycięstwo, okazałe zwycięstwo. 15 minut w naszym wykonaniu w drugiej połowie to za mało, żeby myśleć o zdobyciu jakichkolwiek punktów na tak wymagającym terenie. I sposób, w jaki Siarka strzelała pierwsze trzy bramki, też nie przystoi, myślę, bo tak naprawdę my oddaliśmy piłkę, z których Siarka korzystała w dość niegroźnych sytuacjach, więc tutaj mam taki żal o tę sytuację. Niemniej jednak zespół Siarki wyglądał lepiej w tym meczu, bardziej dynamicznie, konkretnie. Dużo pojedynków indywidualnych wygrywał. My trochę lepiej zareagowaliśmy po przerwie, natomiast ta trzecia bramka zupełnie nas wybiła i już potem mecz się toczył tak naprawdę w pierwszej połowie. Dla nas trudny moment, nie będę ukrywał, bo drugi mecz, w którym tracimy 4 bramki i musimy gdzieś tam dość mocno pomyśleć. Nie chcę mówić frazesów, tylko wziąć się za robotę, odpowiedzieć treningiem, bo tak naprawdę liga trwa i jedyne, co możemy zrobić, to pracować i szukać poprawy u siebie. Także dziękuję bardzo.
Okej, trenerze, prosimy.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za gratulacje. Na pewno pierwsza połowa może nie idealna, ale bliska ideału, bo naprawdę faktycznie kontrolowaliśmy przebieg spotkania. Dużo sytuacji, dużo takich zbieranych długich piłek, piłek też zbieranych po niewymuszonych błędach przeciwnika. Z tego padły dwie bramki. Troszeczkę zaniepokoiło nas pierwsze 15-20 minut drugiej części spotkania, gdzie oddaliśmy pole przeciwnikowi. Tutaj gdyby zespół gości strzelił kontaktową bramkę, mogło to się różnie potoczyć. Ale też, tak jak trener gości zauważył, trzecia bramka praktycznie zamknęła spotkanie i potem ono się toczyło w takim tempie, jakim się toczyło. Gratuluję zespołu, bo naprawdę graliśmy w ostatnich 3 tygodniach 9 spotkań, więc też to wyglądało fajnie ze strony fizycznej i z tego powodu też możemy być pełni optymizmu. Natomiast nie dmuchamy balonika, fajnie, że mamy na tą chwilę te 17 punktów. Cieszymy się, bo umocniliśmy się w tej środkowej części tabeli, ale teraz przychodzą do nas, czy nadchodzą i będą przed nami dwa mecze prawdy, czyli wyjazd w najbliższą sobotę do Ostrowca i potem mecz u siebie z Awią Świdnik, więc te mecze dopiero nam pokażą, o co Siarka w tym sezonie będzie grać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję trenerze jeszcze raz.
Dziękuję, do widzenia. No, taką sobotę.